Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Spałem, ale wstałem. Wsiadłem i pojechałem. Dzisiaj będzie krótko, bo mam mało czasu. Obiecałem żonie, że za godzinę będę z powrotem w domu i wyskoczymy z dzieciakami na rowery. Trochę jakieś chmury straszą, ale my nie jesteśmy z cukru. Yy, no. I pojadę dzisiaj wam pokazać yy, tą miejscówkę, o której mówiłem w ostatnim filmie, czyli yy, miejsce na ulicy, bodajże to jest ulica Kilińskiego we Wrocławiu, yy, na której w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym chyba dziewiątym roku to było, yy, spadł samolot podczas podchodzenia do lądowania, samolot polskich linii lotniczych LOT. Zdaje się, był to Antonow dwadzieścia cztery. Bardzo się nie przygotowałem do tego. Generalnie historia jest ciekawa i można o niej trochę poczytać w internecie, bo to było tak, że w ogóle przez długie, długie lata temat był mocno zakopany przez komunistyczne służby bezpieczeństwa i został odkopany gdzieś dopiero w ogóle, jeśli mnie pamięć nie myli, dopiero w latach dwutysięcznych w ogóle. Tylko i wyłącznie dzięki temu, że odezwała się kiedyś w internecie i napisała szeroki artykuł o tym kobieta, która przeżyła ten wypadek. W ogóle wypadek był taki, że tam nie było żadnych ofiar w ludziach. Z tego co kojarzę, to tylko chyba piloci byli tam, jakikolwiek uszczerbek na zdrowiu odnieśli. No ale historia jest do znalezienia w internecie, do poczytania, bardzo ciekawa. Ja wam dzisiaj tylko chcę pokazać to miejsce, w którym można zobaczyć, gdzie ten samolot spadł, bo widać jeszcze w ogóle ślady po tym, po tej katastrofie, mimo że to minęło aż tak wiele lat. To jest jeden temat, który dzisiaj na pewno chciałbym poruszyć i pokazać wam. Drugi temat jest taki, że dalej niestety jakość jest dźwięku taka, jaka jest i niestety chyba przez najbliższy czas taka pozostanie, gdyż za... okazuje się, że ten mikrofon, który dokupiłem, to do tej kamery jakoś tak chyba nie do końca pasuje i coś muszę jeszcze pokombinować. Nieistotne. E... Drugi albo trzeci temat to jest, słuchajcie, chciałem się z wami podzielić e, taką moją refleksją na temat e, e, spotów motocyklowych, które się nazywają Motoczwartek pod Milenijnym, pod mostem Milenijnym i odbywają się w każdy czwartek we Wrocławiu właśnie pod mostem Milenijnym. Tam spotykają się motocykliści, a następnie razem całą watachą, można powiedzieć, jadą w umówione wcześniej miejsce. Słuchajcie, pojechałem, dzisiaj mamy sobotę, więc to było przedwczoraj, pojechałem tam pierwszy raz w życiu.
I, i do tego wszystkiego sto dwudziestką piątką razem z moim kumplem, również też na właśnie Marcin też jeździ na Malaguti Dune. No i tak trochę, słuchajcie, z taką pewną dozą niepokoju, pewną dozą nieśmiałości, jak to w reklamie było. No bo jak to tak, kurde, sto dwudziestką piątką na zlot, na który ludzie przyjeżdżają litrami, jakimiś takimi maszynami potężnymi, mają niewiarygodną wprawę w jeżdżeniu motocyklem i doświadczenie. I słuchajcie, powiem wam tak, to było coś niesamowitego. I jeżeli ktoś z was, kto ogląda teraz ten film, jest z Wrocławia albo z okolic, jeździ również sto dwudziestką piątką bądź czymkolwiek innym, to absolutnie nie ma żadnego znaczenia, jakim motocyklem tam przyjedziesz. Naprawdę jest super, jest niesamowity klimat. To jest niesamowite doświadczenie, słuchajcie, jechać w takiej kawalkadzie, nie wiem, sześćdziesięciu, osiemdziesięciu motocykli, może stu nawet, nie, nie, nie wiem ile tam tego było, bardzo dużo. Yy, naprawdę jest spoko, da się utrzymać tempo nawet jadąc sto dwudziestką piątką, bo tempo jest umiarkowane, to nie chodzi o to, żeby zrobić niewiado-, jakiś niewiarygodnie szybki przelot i, i terror na mieście. Yy, I naprawdę, słuchajcie, jazda w grupie na motocyklach to jest coś wspaniałego i no ja jestem pewien, że będę jeździć w miarę możliwości oczywiście na te motoczwartki i a może nawet na najbliższym motoczwartku nakręcę jakiś film. Na poprzedniej jakoś z wrażenia zapomniałem zabrać <laughs> kamery i, i trochę żałuję, bo, bo było co kręcić. Akurat po, w ostatni czwartek jechaliśmy do Brzegu, do tego Brzegu Opolskiego. Spotkanie było, wiadomo, pod Mileninem, później był drugi punkt zborny, można powiedzieć tak zwany pit stop na Citronexie w Siechnicach. No i stamtąd już później prosto dziewięćdziesiątką czwórką przez Oławę do Brzegu. W Brzegu e, krótkie spotkanko na rynku w Brzegu. Tam jeszcze dojechała jakaś ekipa motocykl-, motocyklowa z Brzegu właśnie i z okolic. I pojechaliśmy razem wszyscy do takiej knajpki Trzy Życzenia nad takim stawem, jeziorkiem, jakimś takim bajorem, e, gdzie można było właśnie posiedzieć, pogadać, wypić jakieś piwo bezalkoholowe i no i później w godzinach wieczornych w okolicy dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej wrócić. Naprawdę polecam wszystkim. E, Fajnie, bo jest naprawdę taka przyjazna atmosfera, można poznać, słuchajcie, innych motocyklistów, powymieniać się doświadczeniami, obejrzeć przede wszystkim inne sprzęty, dowiedzieć czegoś na temat techniki jazdy, bo to każdy, wiadomo, ma jakieś swoje doświadczenia własne.
I, no i to było bardzo cenne dla mnie właśnie i bardzo się cieszę, że, że mogłem w tym uczestniczyć. Emocje miałem na takim poziomie, że jeszcze jak spałem, yy, znaczy jak już w końcu zasnąłem po dwóch godzinach sufitowania, to jeszcze mi się śniło, że jeżdżę z tą ekipą na motocyklu. Rano jak wstałem, to zastanawiałem się, czy nie powinienem pójść do garażu oleju wymienić. No, ja wyjechałem sobie standardowo z moich Stabłowic. E, dzisiaj pojechałem przez Fieldorfa, w ogóle ostatnio wyjazd przez e, ulicę Główną i później Królewiecką w zasadzie nie jest możliwy, a znaczy generalnie tamtędy nie jest dobrze się teraz poruszać, bo Królewiecka jest w remoncie, przy okazji też Pilczycka, wobec czego tam jest jakaś totalna masakra. Natomiast ja sobie wyjechałem przez, przez Fieldorfa z, między innymi z tego powodu, że no jedziemy w kierunku lotniska, więc no tędy jest po prostu najbliżej i najszybciej. W zasadzie to jedziemy jeszcze kawał za lotnisko, dlatego że ten samolot, tak jak wspomniałem wcześniej, on spadł podczas próby podejścia do lądowania. On po prostu za szybko podszedł do lądowania. Były bardzo złe warunki pogodowe wtedy i piloci po prostu zaczęli lądować zbyt wcześnie i, no i się rozbili na takim polu i takiej małej dróżce. Wtedy chyba w ogóle, nie wiem, czy ta to jakaś, to jakaś taka kostka, no taka droga przez pole. W tej chwili jest to ulica Kilińskiego, jeśli się nie mylę, jeśli czegoś nie pomyliłem. Generalnie ja tam jeżdżę na pamięć. No i początek tej ulicy już jest mocno zabudowany. Natomiast ten, to miejsce, w którym właśnie spadł ten samolot, jest jeszcze, można powiedzieć, takie utrzymane w takim stanie jak w tym sześćdziesiątym dziewiątym roku. No, a wracając jeszcze do tego motoczwartku, no to mówię wam, słuchajcie, sytuacja jest taka, że dzisiaj mamy sobotę i ja <laughs> pierwszy raz od nie pamiętam, i chyba nigdy nie było w życiu takiej sytuacji, żebym chciał, żeby już się skończył weekend, żeby już minął poniedziałek, wtorek, środa i żeby już był czwartek. Żeby już był czwartek, żeby móc się znowu spotkać z tą ekipą i pojechać razem w szyku właśnie w jakieś miejsce, coś ciekawego zobaczyć, pogadać.
W ogóle słuchajcie, to jest naprawdę rewelacyjne doświadczenie, jak jedziecie tak w takiej kolumnie motocykli. E, oczywiście my tymi sto dwudziestkami piątkami to sobie tam jedziemy na końcu, żeby e, w razie czego, gdyby ktoś chciał przyspieszyć, to żeby tam nie zamulać towarzystwa. Aczkolwiek to jest, nie, nie ma żadnego problemu, bo spokojnie utrzymujemy tam tempo i... Ale no jest bezpieczniej po prostu, tak mi się wydaje, kiedy te wolniejsze motocykle jadą na końcu. Natomiast e, to jest, <laughs> to jest taki, taki fajny efekt, że jedziesz w tym szyku i czujesz po prostu taki powiew zapachu benzyny. Cały czas w kask, cały czas prosto w nos czujesz tą benzynę. Jesteś takim petrolheadem wtedy i tak jedziesz i wciągasz tą bajurę nosem. Coś przepięknego. No właśnie sobie zaczęło padać. Miejmy nadzieję, że pokropi i przestanie. Eee, I my sobie teraz jedziemy ulicą Graniczną, która jest bardzo ładna, bardzo taka równiutka i jak widzicie dwa pasy i można byłoby lewym pasem spokojnie lecieć tutaj dużo więcej niż przepisy drogowe pozwalają, ale niestety lepiej tego nie robić, gdyż tutaj policja bardzo lubi się ustawiać z fotoradarem o każdej porze dnia, każdego dnia. Mało tego, oni potrafią stać. Ja tutaj kiedyś naliczyłem, słuchajcie, taka sytuacja była, że były e, trzy patrole, znaczy trzy patrole, trzy ekipy z fotoradarami stały po prostu. Dwie, jedna po drugiej, także jak mijałeś ich i odkręcałeś, to automatycznie ci drudzy, którzy stali chyba tam z dwieście metrów dalej, to, to cię łapali, a po drugiej stronie, w drugim kierunku stała jeszcze kolejna ekipa. Także tutaj nie bez przyczyny wszyscy, mimo że wydawałoby się, że można jechać szybciej, jeżdżą bardzo przepisowo. I polecam tutaj naprawdę uważać na misiaczków. A naprawdę, słuchajcie, te, ja w ogóle zachęcam, żeby jak najwięcej sto dwudziestek piątek przyjeżdżało na motoczwartki, dlatego że no teraz w ostatni czwartek to było tam chyba, no nie wiem, może coś koło ośmiu, dziewięciu tych, tych sto dwudziestek piątek. Ja rozumiem, że jest taka obawa, że tam kurczę wpadasz w towarzystwo e, takich ludzi, którzy no gdzieś mogą na ciebie krzywo patrzeć i tak dalej i w ogóle ty tam nie masz nawet prawa jazdy zazwyczaj kategorii A, jak jeździsz tym motocyklem, więc twoje doświadczenie i umiejętności są takie trochę, no umówmy się, średnie i trochę się boisz, że tam sobie nie poradzisz. E, natomiast mówię, to jest zupełnie inaczej. Naprawdę, tam jest taki klimat, tam jest Tam, no, mam wrażenie, że jest atmosfera taka bardzo mocno wspierająca się. Nikt nikogo w ogóle nie wytyka palcem, że a ty masz taki, ja mam lepszy ten motocykl, większy, mocniejszy, ja potrafię więcej, lepiej. Nie, nie, naprawdę nie. Tam jest jakoś tak po prostu naprawdę normalnie i, yy, i, i mam wrażenie też, że nie ma też jakichś takich odpałów, że komuś coś tam, kogoś coś za bardzo ponosi i e, zaczyna odpierdzielać jakieś dziwne manewry, e, e, kiedy robi się naprawdę niebezpiecznie. Nie, wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem sympatycznie pod tym kątem. I tak zdroworozsądkowo, wobec czego, no, gdzie jak nie tam nauczyć się jeździć w szyku, w grupie, w większej ekipie, nawet na sto dwudziestce piątce, bo to też są przecież motocykle, którymi można wyjeżdżać poza miasto, gdzieś kawałek dalej, można sobie, słuchajcie, na nich naprawdę poczynić fajne tripy, a takie akurat właśnie motoczwartkowe tripy typu trzydzieści kilometrów za miasto z dużą ekipą, no to to jest w ogóle, no, to o to właśnie w tym chodzi. sto dwudziestki piątki są bardzo dobre na motoczwartki. W ogóle kupiłem sobie ostatnio e, takie spodnie trochę e, bardziej turystyczne, takie z podpinkami, odseki w ogóle, no takie, no takie turystyczne spodnie. Wcześniej jeździłem tylko w motojeansach, a do tego jeszcze dostałem właśnie w komplecie, w ogóle kupiłem to na Vinted i to też tak przy okazji, jak już jesteśmy przy, jak zupełnie zeszli, zszedłem z tematu i zszedłem na temat ciuchów motocyklowych, to polecam, słuchajcie, jeżeli nie chcecie wydawać miliona monet na ciuchy na motocykl, żeby sobie zainstalować tą aplikację Vinted i, i na niej szukać ciuchów, bo naprawdę jest tam bardzo duży wybór ciuchów i używanych, i nieużywanych, takich jeszcze z metką. Ktoś sobie kupił, powiedzmy, ale nigdy nie założył, bo, bo, bo sprzedał motocykl, czy nie wiem, czy kupił zły rozmiar. I te rzeczy są naprawdę tam niejednokrotnie o połowę albo nawet za jedną trzecią wartości. No ja kupiłem te moje spodnie za sto pięćdziesiąt złotych. Sprawdzałem, że nówki kosztują pięćset pięćdziesiąt, a były założone może dwa, może trzy razy. No i po prostu wrzuciłem do pralki na czterdzieści stopni z płynem. Yy, osobno oczywiście wszystkie podpinki, żeby tego nie zniszczyć, żeby nie zniszczyć membrany specja- w specjalnym płynie. I heja, nie? W każdym razie udało mi się też dorwać kombinezon ten taki przeciwdeszczowy, yy, też chyba od Seki. I zgadnijcie co? I dzisiaj spadł deszcz, a ja założyłem moto jeansy i nie wziąłem tego kombinezonu. Tak trzeba żyć. Jak to mówią na jednym kanale internetowym o motocyklach.
No, a my jesteśmy teraz na ulicy Mińskiej. Chyba przestaje padać. No i skręcamy teraz w ulicę, Jezu, jak ona się nazywa? Krzemieniecka chyba. Znaczy, nie, Krzemieniecka to jest chyba tam dalej. To jest ta, która się później nazywa Awicenny, albo przechodzi w Awicenny. A może to też jest Awicenny ten odcinek, chociaż wydaje mi się, że nie. No nieważne, w każdym razie będziemy zaraz skręcać w prawo. A może to jest Kusocińskiego, a nie Kilińskiego. Zaraz wam powiem. Kunickiego, jeszcze lepiej. <laughs> Okej, dobra. Czyli szukamy na mapie ulicy Kunickiego. I jak jedziecie tędy, to uważajcie, bo tutaj jest prawa strona, obowiązuje wszędzie. I te osiedla, które tutaj z prawej strony właśnie wyrastają, to są tak zrobione, że no nie widać, czy coś wyjeżdża, więc tutaj nie ma się co rozpędzać za bardzo. No, ale tak jak mówiłem, to jest właśnie ten odcinek drogi, kiedy już tutaj są zabudowania, wtedy to było pewnie szczere pole tutaj, ewentualnie może jakieś przedwojenne kamienice jeszcze tu wyrastały, jakieś ruiny po wojnie. O właśnie, tutaj ostatnio, kurde, tak bym pięknie dostał strzała z prawej strony i byłaby moja wina, a do tego byłbym przynajmniej połamany. No i znowu zaczyna padać, no po prostu, kurde, picobello. Dobra. Trzeci film na YouTubie na tym motocyklu, drugi w deszczu. Nie ma to tamto. No i teraz właśnie wjeżdżamy na taką kosteczkę, która będzie teraz bardzo śliska i bardzo mokra. A ja mam bardzo złe opony do jeżdżenia po śliskiej, mokrej kostce, bo mam też kostkę, tylko że na oponach. Taką półkostkę bym powiedział. Dobra, i teraz tak. Jak ten samolot sobie wziął i tutaj spadł, bo on leciał tak jakby, jak teraz jedziemy prosto, to on sobie podchodził do lądowania od lewej strony. Po mojej prawej stronie jest, kawałek dalej jest lotnisko, jest pas startowy.
Ten samolot leciał, zdaje się, z Warszawy. To było coś w godzinach takich późno popołudniowych zimą, w styczniu. Wobec czego już było totalnie ciemno pewnie. No i z tego, co pamiętam, z tej opowieści całej, która dotyczy właśnie tego, tej katastrofy, no to ten samolot podchodził do lądowania w totalnej mgle. Warunki były zupełnie niesprzyjające ku temu, żeby... O, tak będzie chyba lepiej. Ku temu, żeby jechać, żeby jechać motocyklem, żeby yy, lądować. Natomiast piloci się zdecydowali jednak do tego, żeby podejść do lądowania. No i zaczęli chodzić zbyt nisko. I nie wiem teraz, czy to będzie widać na kamerze, ale po, mo- po mojej lewej stronie widać yy, trakcje kolejowe i tam są tory kolejowe i tam sobie tamtędy jeździ pociąg. No i ten, ten samolot tak szybko i tak nisko zszedł, że bardzo, że zahaczył o te trakcje kolejowe i runął na ziemię. Jak runął na ziemię, to jeszcze zaczął ścinać drzewa tutaj, ale minęliśmy chyba to miejsce właśnie, bo to miejsce jest ciężko znaleźć, ale ja je zaraz odnajdę. Zaczął ścinać drzewa, ściął latarnię i obróciło go tam w jakiś, tam chyba o sto osiemdziesiąt stopni i on się wbił kadłubem właśnie w tą kostkę, po której przed chwilą jechaliśmy. Że ja jechałem. No może Paweł bieg byś wrzucił. Wobec czego pozostały ślady. Ślady w postaci ułamanej latarni, którą ktoś jeszcze fajnie oznaczył takim pomarańczowym kolorem, żeby e, łatwiej było to miejsce znaleźć. Jak zaraz byście się, jak, nie wiem, czy to też widać na filmie, ale jeżeli byście się przyjrzeli tej kostce brukowej tutaj, no to e, ona w pewnym miejscu będzie taka jakby do połowy mniej więcej tej ścieżki, może do jednej trzeciej, będzie taka jakby rozerwana, wryta. I właśnie w tym miejscu ten samolot się wrył jakby w ziemię tutaj. I są jakieś nawet zdjęcia z internetu, bo w końcu się gdzieś to nawet w jakiejś gazecie pokazało. Ktoś się dokopał do zdjęć z tej, z tej katastrofy. No i widzicie, po prawej stronie mamy latarnię. Teraz mijamy już kolejną. One są takie, podejrzewam, że nie działają, ale to są te takie latarnie bardzo... O, właśnie. I teraz przejeżdżamy koło tego miejsca, gdzie tutaj wrył się ten samolot. Ja sobie tutaj zaparkuję motocykl na chwilę. Spróbuję wam to pokazać.
No. Prawdopodobnie, <laughs> teraz opcja Wołoszański się włącza. Najprawdopodobniej to jest to miejsce, tak mówi miejska legenda, gdzie ten samolot się wrył. Ile jest w tym prawdy? Szczerze mówiąc nie wiem, aczkolwiek rzeczywiście coś jest na rzeczy tutaj, słuchajcie, bo jak się przyjrzycie tej drodze, to ogólnie rzecz biorąc jest taka równa, a tutaj nagle ta kostka jest rzeczywiście taka porozsypywana. To może być też związane z tym, że tutaj po prostu jest spadek, tu jest zjazd na pole, droga polna i jest po prostu to rozjeżdżone. Ale taka miejska legenda się z tego zrobiła, że to jest miejsce, w którym spadł samolot. Natomiast kolejne miejsce, które mówi o tym, że to jest rzeczywiście najprawdopodobniej tutaj, to jest latarnia. Jedna, jedyna latarnia tutaj, która jest ucię- ucięta. Na wprost mnie. Nie wiem, czy to widać. Myślę, że widać. Taki kikut latarni, która jest ucięta i którą najprawdopodobniej ten samolot tutaj uciął. E, nie ma tutaj chyba takich wysokich drzew, ani śladu po jakimś większym drzewie, które mógłby ten samolot zahaczyć, e, bo podobno on jeszcze jakieś drzewa tutaj pościnał. Może tam dalej, gdzieś w polu. Natomiast tam na wprost na pewno e, biegnie trakcja kolejowa, którą, o którą ten samolot zahaczył. E, polecam wszystkim sprawdzić w internecie, e, poszukać na temat katastrofy samolotu A N dwadzieścia cztery e, Polskich Linii Lotniczych LOT, który leciał z Warszawy do Wrocławia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku i rozbił się tutaj. No, a my wsiadamy na maszynę. Tak wygląda ten mój diabeł, o którym kiedyś nakręcę osobny film. I zaraz będę miał mokry tyłek, bo mi nakapało na kanapę. Tak, Paweł, trzeba zrobić. Kupić sobie od cholery ciuchów motocyklowych na każdą pogodę, takich właśnie przeciwdeszczowych, a na końcu ich po prostu nie założyć. No nic, trip dzisiaj krótki. Obiecałem, że to miejsce pokażę. <laughs> Nie wiem, czy kogoś to interesuje. Ogólnie historia jest ciekawa, ale jak chcecie zobaczyć sobie jakieś takie nietypowe miejsce, owiane jakąś taką tajemnicą, jakąś taką pewną mistycznością, no to, to można tutaj się przejechać i to zobaczyć. E, kolejny film, najprawdopodobniej e, z motoczwartku.
Bo mam plan jechać w najbliższym czasie na motoczwartek, o ile kurde pogoda się nie zrąbie, bo coś zapowiadają, że w przyszły tydzień ma być jakiś taki mega deszczowo-burzowy. Z jednej strony to nie jest powód, żeby nie jechać na spot motocyklowy, ale myślę, że chciałbym nakręcić film z takiego spotu dopiero jak będzie naprawdę ładna pogoda. No, to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!